Dzień dobry wszystkim. Mamy wrzesień, zatem wakacyjne dni stają się powoli wspomnieniem, przechodzą do historii. My jako dział imprez chciałybyśmy pokazać Wam i jednocześnie opowiedzieć o tym, co działo się w tym wyjątkowym czasie w Noku. Powróćmy pamięcią do wydarzeń, które dla Was przygotowaliśmy i w których tak aktywnie braliście udział. Zapraszamy na film. Miłego odbioru.
Rozpoczęliśmy z mocnym przytupem z Teatrem Katarynka animacjami pod wielkim kolorowym namiotem. Było też trochę o ekologii w spektaklu zatytułowanym Frania Recykling, Cztery żywioły i Eco-Dancing. Oficjalne otwarcie wakacji zakończyły gry i zabawy w niezliczonej ilości piany. Nawet kapryśna tego dnia pogoda nie pokrzyżowała naszych planów.
Zielony czym będzie wypełniony? Szkłem, dobrze, zbieramy szkło.
Plastik do żółtego.
A gdy gazety już mamy przeczytane, to w jakim impetem będą wrzucane? Niebieski wrzucamy, kochani, w niebieski wrzucamy papier.
Młodzi wokaliści mogli spróbować swoich sił w wakacyjnym studiu nagrań, gdzie jak prawdziwi artyści mogli nagrać wybraną przez siebie piosenkę w profesjonalnym studiu.
Miłość rośnie wokół nas, spokojną, jasną noc.
W naszej wakacyjnej ofercie nie mogło zabraknąć szeroko pojętych działań kreatywno-plastycznych. Ci nieco starsi i odważniejsi mogli spróbować swoich sił w liniorycie pod czujnym okiem pani instruktor Ani Bąbelek. Pani Ania zaprosiła również na najprawdziwszy w świecie plener malarski do Parku Feliksa. Z kolei pani Elwira Wolna zabrała dzieci i młodzież w świat mozaiki witrażowej oraz obrazków trzy D. Maluszki w wieku od pięciu lat razem z panią Anetą Norek mogły wykonać niezwykłe morskie zwierzątka.
Jak już wystartowaliśmy, tak nie zwalnialiśmy tempa nawet na chwilkę. Najmłodszych miłośników skocznej zabawy zaprosiliśmy trzykrotnie na spotkanie z kolorowymi dmuchańcami. Było bardzo głośno i radośnie. Z kolei kinomaniakom zaproponowaliśmy kino plenerowe przy muszli koncertowej, gdzie obejrzeliśmy między innymi film Chłopiec z chmur. Było też klasyczne kino objazdowe w naszej sali widowiskowej, a wszystko to z powodu Minionków oraz Elvisa Presleya.
Wiadomo, że każdy, a szczególnie dziewczyny, lubią dobrze wyglądać. A co jest ważne, żeby być modnym? Fryzura, makijaż, biżuteria i inne ozdoby. To właśnie dlatego przygotowaliśmy Dzień Beauty, podczas którego można było wykonać kolorowe bransoletki lub zawieszki do telefonów we współpracy z pracownią Stylowy Zakątek. Zrobić sobie super kolorowe warkoczyki, brokatowy tatuaż lub pomalować buźkę. Ta propozycja cieszyła się tak dużym zainteresowaniem, że odbyła się aż dwukrotnie. Wszyscy amatorzy klocków Lego mogli rozwijać swoją pasję razem z Bricks for Kids.
Wakacje z Nokiem są nie tylko kreatywne, ale również smaczne, a czasem jest to dwa w jednym. I taki właśnie był kulinarno-kreatywny lipcowy tydzień z Beatą Bukowiecką i jej projektem Warsztaty Beaty. Przez pięć dni codziennie przygotowaliśmy coś konkretnego do jedzenia. Coś słodkiego i coś kreatywnego. Były pizzowe paluchy, spaghetti, pita z kurczakiem i warzywami, nuggetsy z frytkami, a nawet sushi. W ramach warsztatów cukierniczych dzieci robiły batoniki, kolorowe naleśniki, ciasteczka, gofry i słynne kulki mocy.
Spróbujcie. W tą stronę, w którą leci, też nigdy nie wiem, w którą. W tą stronę, w którą leci. A spróbuj w drugą.
O.
No, chyba będzie w tą. Tu masz drugi, możesz drugi sobie spróbować. Tu jest jeszcze taki młynek dla siłacza. Tu się wrzuca, jeden kręci, drugi trzyma i tutaj się zbiera mąka.
Zwieńczeniem każdego dnia były warsztaty plastyczne, podczas których powstały breloczki, ozdoby na szkle, gipsowe obrazy, szkatułki na skarby oraz żelowe gniotki. Przez cały tydzień Nok wypełniały smakowite zapachy, mnóstwo kolorów i uśmiechu.
Apetyczne i pachnące były również warsztaty cukiernicze Słodka Beza Marzeń z Madame Beza.
Położyć tą na górę, a ze słoiczka wziąć małe i sobie je jeszcze pokruszyć.
Wszyscy, którym niestraszna jest igła, nitka i maszyna do szycia, mogli spróbować swoich sił podczas warsztatów krawieckich z pracownią Zygzakowo. Małe projektantki uszyły własnoręcznie piękne worki na plecy.
W naszym ośrodku od dawna prężnie działa sekcja szachowa, więc nie mogliśmy zapomnieć o naszych małych szachistach. W lipcu spotkaliśmy się dwukrotnie, w tym raz podczas turnieju szachowego. Miłośników wszelkich gier planszowych dedykowany był również osobny dzień wakacyjny.
Bardzo ważne jest dla nas szeroko pojęte bezpieczeństwo, zarówno dzieci, jak i dorosłych. Dlatego w ramach akcji Raz, dwa, trzy Zdrowy i bezpieczny Ty zorganizowaliśmy spotkanie Straży Pożarnej w Komendzie Policji, a także zaprosiliśmy do nas ratowników medycznych wraz z najprawdziwszą w świecie karetką. Wizyta u strażaków musiała ulec drobnym modyfikacjom, ponieważ w trakcie naszej obecności wszyscy strażacy musieli udać się na akcję. Jednak dzięki temu mogliśmy zobaczyć, jak w rzeczywistości wygląda ich praca. Nami natomiast zaopiekowała się brygada O S P Boruja Kościelna. Podczas spotkania z ratownikami medycznymi można było obejrzeć karetkę od środka, nauczyć się, jak udzielać pierwszej pomocy w różnych sytuacjach. Było też czytanie książki Jak leczyć pluszaki, której autorką jest Marta Słocińska, oraz warsztaty plastyczne z Anią Bąbelek, naszą instruktorką i jednocześnie ilustratorką książki.
Defibrylacja tak naprawdę ma na celu restart serca, czyli najbardziej obrazując, ona na chwileczkę zatrzymuje serce, takie, które pracuje nieprawidłowo. Nie wykonuje się defibrylacji na niepracującym sercu.
Na Nowotomyskiej Komendzie Policji spędziliśmy ponad dwie godziny pod fantastyczną opieką pani Ani i pana Marcina. Zwiedziliśmy budynek wraz ze strzelnicą, dowiedzieliśmy się, co to lustro weneckie i jakie ma zastosowanie w pracy policji. Poznaliśmy wnętrze supernowoczesnego radiowozu i dowiedzieliśmy się, jak wygląda na co dzień praca policjanta. Były też warsztaty malowania farbami oraz kredą, co raczej nie zdarza się za policyjnymi murami.
Z reguły osoby, które do nas przychodzą, no przychodzą w takich sytuacjach, kiedy powiedzmy zdarzyło się coś złego, muszą zawiadomić policję o jakiejś przykrej sytuacji, albo same coś przeskrobały, nie? Ale wy raczej jesteście grzeczni, co? Nic nie przeskrobaliście.
Jak powszechnie wiadomo, ruch to zdrowie, więc nie mogło w naszej wakacyjnej ofercie zabraknąć zumby z Maritą Piechowiak, tym razem w plenerze przy muszli koncertowej.
Nazywam się Marita Piechowiak, jestem instruktorką zumby. Dzisiaj się będziemy tu bawić, tańczyć i szaleć i będzie głośno. Dobra? Będzie głośno?
W ramach wakacji odbyły się jeszcze dwa większe wydarzenia. Ich wspólnym mianownikiem jest niewątpliwie słowo kolorowy. dwudziestego dziewiątego lipca w ramach Międzynarodowego Dnia Przyjaźni zaprosiliśmy mieszkańców naszej gminy na Holi Święto Kolorów oraz koncert młodych wokalistów z ogniska muzycznego w Nowym Tomyślu. Co tam się działo? Było mnóstwo zabawy, śmiechu i kolorów, jak przystało na takie wydarzenie.
No i zobaczymy też, kto będzie najgłośniej śpiewał.
Księżyc blaskiem zajrzy wszędzie, zły kochany znowu nie przybędzie.
Cztery, trzy, dwa, góra!
Zapomnij ty czy ja, komu będzie kiedyś żal.
Drugim kolorowym wydarzeniem był dwudziesty Światowy Przegląd Folkloru Integracje dwa tysiące dwadzieścia dwa. Z tej okazji nasze miasto odwiedziły zespoły folklorystyczne z całego świata, w tym również z Polski. Możemy śmiało powiedzieć, że te dwa wakacyjne miesiące to był bardzo intensywny czas w Nowotomyskim Ośrodku Kultury. Staraliśmy się go wypełnić Wam wieloma atrakcjami, tak aby każdy znalazł coś dla siebie. Mamy nadzieję, że się podobało i dziękujemy, że byliście z nami.